Kazimierz Surzyn, Majowa Konstytucja. Trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwalona, przez Sejm zwany czteroletnim zatwierdzona. Pierwsza ustawa zasadnicza w Europie, druga po Konstytucji Stanów Zjednoczonych w świecie.
Dzieło króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, Hugona Kołłątaja, Ignacego Potockiego. Z Rzeczpospolitą obojga narodów najjaśniejszą, ojczyzną nowoczesną, oświeconą, sprawiedliwszą.
Dualizm korony i Litwy obalała, monarchię dziedziczną konstytucyjną wprowadzała, choć uprzywilejowanie szlachty utrzymała, znacznie uprawnienia mieszczan zwiększyła.
Chłopów pod opiekę państwa oddała, haniebne nadużycia pańszczyzny złagodziła, liberum veto wolną elekcję znosiła, niebezpieczne złowrogie konfederacje zlikwidowała.
Sejmem, senatem jako władzą ustawodawczą, królem i strażą praw jako władzą wykonawczą, sądem sejmowym, trybunałem korony, sądami ziemskimi i miejskimi jako władzą sądowniczą, z wiarą rzymskokatolicką panującą nad innymi.
Jak na owe czasy bardzo postępowa, gotowa bronić wiary, kultury, polskości gotowa. Konstytucja majowa, symbol wolności, dumy narodowej, patriotyzmu i niepodległości.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Trzeci maj. Była wiosna, wiosna wkoło. Nadszedł cudny maj. Pełny pieśni każde sioło. Świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały cudny. Trzeci maj. Naród zgodny, silny, cały. Chciał podźwignąć kraj.
Naród z królem, król z narodem, równy każdy stan, wolni wszyscy, wszyscy z połem, kmieć, mieszczanin pan. Tak głosiły sławne prawa, chlubny ojców czyn, nim Polska zmartwychwstała z upadku i win. W górę serca wstały świty, w Polsce cudny maj, blask ozłocił już gór, już gór szczyty, wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę moc. Tylko trzeba trwać nam w zgodzie od świtu po noc. Niechaj z wieży biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony wiwat trzeci maj.
Nierząd braci naszych cisnął, nóż nasz w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Michał Aret, trzeci maj. Maj rocznica pięknych serc, maj rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przeszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. W tych ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość polskie stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy. Cześć z oddaniem złóżmy dziś przed
W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsło serce, wstaje Polska z grobu łona, pierzchają dumni mordercy. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Kazimierz Surzyn, Narodowe barwy. Polskości dumo biało-czerwona, walk, trudu, zwycięstw świadectwo, na skrzydłach orła niesiona, polskie szlachetne dziedzictwo. Biała od orła białego i białej pogoni litewskiej, czerwona od tarczy pola herbowego, od krwi, ran i śmierci męczeńskiej. Biała ostoja lojalności, pokory, szlachetności, czystości.
dążeń narodu polskiego, niepokalana. Czerwona, symbol majestatu władców, dostojności, męstwa, ognia, odwagi, makami usłana. Biała, pełna niewinności, radości, mądrości, wolności, źródło życia, prawdy, zwycięstwa dobra nad złem. Czerwona, pomniku płodności, pracy, żarliwości, miłości, od wieków związana z zaangażowaniem, poświęceniem. Z nią manifestujemy fakt bycia Polakami. Niechże porywa nas do działania owocnego. Z nią jesteśmy nowoczesnymi patriotami. Tyś mocną odznaką państwa niepodległego. Z, na, z naszych barw dzisiaj dzień chwały, przywiązania do polskich wartości. Przepełniony jestem dumą cały o największa Polaków świętości.
Witaj dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastujesz. Pierzchła już cię drzemców zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Stanisław Aleksandrzak, Rocznica. Trzeci maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaiły się też pierwszym kwieciem łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnym chórem z ludzi rozśpiewał. Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny trzeci maju.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj Maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Maj, rocznica pięknych serc, maj, rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przeszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg. Lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.
Nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała, a ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy ciebie piosenką przy hulance i przy winie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała. A wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Ale Chrystości gadzina Moskwy na nas zgotowała. Z piekła rodem Katarzyna Moskalami nas zalała. Chociaż kwitł piękny maj, rozszarpano biedny kraj.
W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu łona, pierzchają dłoni mordercy. Maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Polska, Ryszard Przymus. Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach blisko, w pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna.
Witaj maju, maju Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Wisława Szymborska, Gawęda o miłości do ziemi ojczystej. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche, jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić, dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiały dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można cię nie kochać i żyć, ale nie można owocować.
Nie żem braci naszych cisnął, gdyż w ręku króla spała, a ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu łona, pierzchają dumni morderce. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Hymn do miłości ojczyzny. Ignacy Krasicki. Święta miłości kochanej ojczyzny. Czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy, pęta nie zelżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny. Gnieździsz w umyśle rozkosze prawdziwe. Byle cię można wspomóc, bylę wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu łona, pierzcha ją długi morderca. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Radosny dzień, Wanda Grodzieńska. Takiego maja, ślicznego maja nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną, srebrzystym deszczem. Potem otarł się przędzą ze złota w tęczę wplecioną. Włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną. Po słońca smużkach, na lekkich nóżkach zbiegł z piosnką do nas. Fiołki, sasanki, kaczeńców wianki przyniósł w ramionach. Zieleń i błękit, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, było nam dobrze.